Czy kupowanie drutu spawalniczego w ogóle ma sens? Czy to do TIGa, czy do MIGa? Może by wykorzystać to, co mamy dostępnego, nie wiem, w ogródku, w garażu gdzieś coś się poniewiera, jakieś pręty, jakieś druty, albo wziąć coś z kuchni, ukraść z szuflady. Dzisiaj spróbuję przetestować, czy producenci drutu spawalniczego to nie jest jedyna grupa, która czerpie korzyści z tego, że my go kupujemy. Tak więc zapraszam na test i lecimy z tematem. U mnie przed warsztatem leży sterta starych zgniłych palet. Powyciągałem z nich gwoździe. Znalazłem także na kupie żwiru stary zardzewiały drut kolczasty. Mogłoby się wydawać idealne rozwiązanie na tanie pozyskanie drutu. Wymyśliłem także, że wykorzystamy trzepaczkę do jajek, bo tam także jest kupa materiału i takie pręciki z nierdzewki, które używa się do robienia koreczków z sera, z oliwek albo do zrobienia szaszłyków.
Partnerem strategicznym kanału jest Sherman. Od 1997 najchętniej wybierane spawarki w Polsce.
Żeby nie tracić czasu, na szybko przygotowałem blachę nierdzewną, bo będzie ładnie widać, czy to nam nie wychodzi, czy to nam nie wychodzi. Materiał o grubości 5 mm połączyłem tym razem na razie jeszcze bez dodawania tego naszego drutu spawalniczego. Jak już materiał został połączony, to stwierdziłem, że na początek przetestujemy, czy takim surowym drutem kolczastym pordzewiałym da się to spawać. Wyciągnąłem z niego kawałek jednego pręta i spróbowałem w ten sposób to połączyć. O ile sam proces rozprowadzania, powiedzmy, łuku spawalniczego po materiale przebiegał w miarę bez zaburzeń, to samo podanie naszego spoiwa z drutu kolczastego już nie było takie przyjemne. Jeziorko nie chciało się łączyć, rozpływało się na ściankę górną, na ściankę dolną, w środku mocno się kotłowało i tworzyła się taka mysia nora. To jest efekt tego, że my spawamy niesamowicie starym, zardzewiałym całkowicie materiałem. Także z rdzą raczej trudno nam będzie sobie poradzić, tym bardziej jest to niesamowicie niepoprawne. Następnie spróbowałem w ten sam sposób połączyć gwoździe. Dajmy jeszcze jedną szansę rdzy. Gwoździe połączyłem czubkami ze sobą ostrymi albo tymi łebkami. No i tutaj to nie było zbyt fajne. Bo o ile na materiale czystym, tak jak przed chwilą spawaliśmy, i dodawaniu zardzewiałego materiału jeszcze jakoś ten łuk tam pracował, jeszcze tam się coś działo. O tyle na rzeczywiście pordzewiałym materiale to się sklei, a nie zespawa, a przy okazji zanieczyszczy elektrodę. No cóż, elektroda jest zniszczona, także trzeba ją zaszlifować. Na szlifierce kątowej tutaj mam gradację chyba 60, szybciutko zaszlifowałem elektrodę, a następnie cały ten materiał, który chcemy spawać, stwierdziłem, że także go sobie przeszlifujemy. Czy to gwoździe z jednej, z drugiej strony, najbardziej jak się dało, najdokładniej jak to tylko było możliwe, żeby całą tą rdzę, ten zgniły materiał usunąć z naszego gwoździa. Tak samo jeśli chodzi o drut kolczasty. Drut kolczasty także wyczyściłem i to mi zajęło o wiele więcej czasu. Czy to się opłaca? Za chwilkę się przekonamy. No muszę się szczerze przyznać, że z drutem kolczastym było najwięcej zabawy. Na początek trzeba było go rozplątać, bo on jest tak zawinięty jak warkocz i jeszcze ma na sobie te właśnie elementy kłujące. To trzeba było rozplątać, a następnie odrobinkę rozprostować i przeczyścić. Teraz czym tu przeczyścić takiego starego kabana? Próbowałem na różne sposoby. Na początek włókniną, no ale gdzie włókniną? Włóknina jest za miękka, żeby taką głęboką rdzę było w stanie to zebrać. Wymyśliłem, że przeczyszczę to szlifierką pneumatyczną z małym wałeczkiem, ale mały wałeczek miałem zniszczony całkowicie, już zużyty, także on w ogóle nie zbierał tej rdzy, tylko ją jeszcze bardziej polerował. Założyłem większy, nowy wałek i to już rzeczywiście się udało, z tym, że zabawy było co niemiara. Po przeszlifowaniu wykorzystałem znowuż włókninę, żeby jeszcze lepiej to wyczyścić, tę odrobinkę rdzy z tych głębszych porów, tych wżerów, także powybierać ze środka i dopiero wtedy ten element został przygotowany do, nazwijmy to, spawania. No i w tym momencie już widać ewidentną różnicę w stosunku do tego, co wcześniej robiłem, a do tego, co teraz robimy. Te gwoździe, jak one są przeczyszczone, to to jest po prostu poezja. Idzie jak po maśle. Nawet tymi ostrymi czubkami, jak je odpowiednio ze sobą połączyłem, to także bez najmniejszego problemu udało się je ze sobą sczepić. Jeśli chodzi o trzepaczkę do jajek, to to jest wykonane chyba ze stali nierdzewnej, ale nie jestem do końca przekonany. Profilaktycznie także przeczyściłem ją włókniną i odrobinę rozprostowałem, no bo gdzie taką spiralę podawać? To byłoby trudne po prostu. W kwestii tych patyczków do szaszłyków, czy tam patyczków do koreczków na imprezę, z nimi nic nie robiłem. Po prostu je próbowałem połączyć ze sobą. Na początek tymi ostrymi widełkami w stronę tępego, czyli początek plus końcówka. Tamto mi się upalało, poza tym zapomniałem o tym, że miałem czterotakt włączony i pomimo niskiego natężenia, czyli tam jakichś 40 amperów, które ustawiłem na spawarce, zapomniałem wyłączyć czterotaktu, nacisnąłem, a spawarka mi spawa, a ja chciałem tylko nacisnąć i puścić, żeby pstrykło. Musiałem wyłączyć czterotakt i wtedy to się zaczęło lepiej łączyć. I tutaj już w tym momencie zauważyłem, że to chyba będzie najlepsze rozwiązanie, jeśli chodzi o spawanie. Właśnie taki czysty materiał zabrany prosto z szuflady w kuchni. Teraz tak, jeśli chodzi już o sam proces spawania, to na początek zrobimy z tym naszym drutem kolczastym, bo to mnie niesamowicie interesuje, czy tu się coś poprawi w stosunku do tego, co zrobiłem na początku. Tam to się gotowało, kotłowało i to nie było możliwe. Po prostu widać było, że z tego większej jakości, nazwijmy to, nie uzyskamy. Teraz w jaki sposób podawać ten drut? Specjalnie, żeby go łatwiej było utrzymać w lewej ręce i go przesuwać w palcach, odrobinkę go przeprostowałem. Nie będę poświęcał za wiele czasu, żeby go wyprostować do idealnej prostoty, jakbyśmy wzięli spoiwo. To już mi wystarczy w zupełności. Końcówka mi trochę dynda, ale kij w to. Spróbujemy pospawać. Już na pierwszy rzut oka widać ewidentną różnicę w stosunku do całego starego, zgnitego materiału, a do tego, co my teraz robimy. To jest dosłownie ten sam drut, ten sam materiał, jak zarówno rodzimy, jak i ten, który podaje, czyli nasz drut kolczasty, z tym, że po prostu wyszlifowany praktycznie do białości.
Jakby się ktoś nie znał i nie widział, co ja trzymam w lewej ręce, no to mógłby pomyśleć, że rzeczywiście zostało to ładnie i poprawnie pospawane. Także punkt dla drutu kolczastego. Teraz przyszła pora na gwoździe. Gwoździe, jak już na początku widziałem podczas łączenia, myślałem, że będzie tragedia. Tym bardziej, że to są takie specjalne gwoździe karbowane do montażu palet i tam w tych garbach jeszcze odrobinkę zanieczyszczeń pozostało, pomimo dosyć dokładnego przeczyszczenia i tutaj najwięcej miałem obaw, że to mimo wszystko będzie pryskało. Jeśli chodzi o same gwoździe, to one są proste i jest je łatwo podawać, nie ma problemu. Tu mam to prawda krótki kawałek, ale jakbym miał dłuższy kawałek, to łatwo byłoby go podawać w dłoni. Jeśli chodzi o samo jeziorko spawalnicze, to także tam nie zauważyłem większych problemów. Jeśli chodzi o samo spawanie, samo przemieszczanie się do przodu i podanie tego gwoździa w jeziorko spawalnicze. Co prawda widać, cały czas pływają zanieczyszczenia w jeziorku spawalniczym, takie ciemniejsze płatki na prawo, na lewo, one sobie cały czas wędrują. Momentami to jeziorko gdzieś ucieknie mi na jedną albo na drugą ściankę, ale jako tako to się spawa. I tutaj znowu widzimy różnicę, brudny, zardzewiały gwóźdź w stosunku do czystego, prawie że nowego, oszlifowanego gwoździa. Tylko troszkę śmierdziało taką rdzą. Jeśli ktoś wie, co to jest za zapach, to raczej wie, o czym ja mówię. Najbardziej mnie interesują te pręciki od szaszłyków, ale to sobie zostawimy na sam koniec. Teraz spróbujemy pospawać trzepaczką do jajek. Trzepaczka do jajek jest wyprostowana, przetarta włókniną i próbujemy nią spawać. Tutaj jest najtrudniejsze podawanie, samo podawanie drutu, bo mamy taką spiralę, której nie chciało mi się prostować i ona dosyć mocno dynda mi z tyłu. Także jeśli chodzi o samo podawanie drutu, to to jest najgorszy sposób, taki pogięty, pokrzywiony materiał. W kwestii spawania, jeziorko spawalnicze płynie bardzo ładnie i płynnie. Ja tutaj miałem odrobinkę chyba za dużo natężenia, bo ustawiłem sobie jakieś 140-150 amperów, a ta spiralka z tej trzepaczki do jajek to jest zaledwie 1,6 mm. Coś takiego w tej okolicach 1,5 mm średnica tego drutu będzie i 140-150 amperów przy tak cienkim drucie, no to trudno jest go tam podać na tyle dużo, żeby utworzyła się odpowiedniej wysokości spoina, ale mimo to, jak widać, efekt jest jak na trzepaczkę do jajek piorunujący. No i co? Przyszła pora na gwóźdź programu, czyli nasze patyczki do szaszłyków, czy tam do koreczków na imprezę. Tego typu materiał jest raczej zawsze wykonany już w tych czasach ze stali nierdzewnej, czystej stali nierdzewnej, spożywczej. Także tutaj nie powinno być większych problemów z podawaniem tego do jeziorka spawalniczego. I tak jak myślałem, tak się właśnie zdarzyło. Pomimo tego, że miałem tam nawalonego ogóra i paprykę, co było niesamowicie smaczne, to Spawanie wychodziło bardzo fajnie. Bardzo fajnie rozpływało się jeziorko spawalnicze, bardzo łatwo było podać drut spawalniczy i spoina się tak płynnie rozlewała. Tam było widać, że nie ma żadnych zanieczyszczeń w tym materiale i bez problemu jesteśmy w stanie wykonać spoinę na takiej długości, jaka nam się zażyczy. Tam nas nic nie spotka nieprzewidzianego, bo mamy materiał wysokiej jakości. Także zarówno w trakcie spawania, jak i po spawaniu sam efekt końcowy wygląda najlepiej. Ta spoina wyglądała najlepiej ze wszystkich, przede wszystkim dlatego, że mieliśmy materiał dobrej jakości. Dobry drut, dobry materiał wysokiej jakości. Po drugie, mieliśmy proste to spoiwo. Nie było problemów z tym, że ono mi gdzieś dyndało, wahało się, sprężynowało i łatwo było je podać. Poza tym było gładkie, co sprawiło, że nie zbierało żadnych zanieczyszczeń przez lata użytkowania i to także odbiło się na efekcie końcowym naszej spoiny. Teraz postarajmy sobie odpowiedzieć na to pytanie, czy drut, jaki sobie znajdziemy w warsztacie, na dworze, w domu, w kuchni, czy to ma sens w ogóle? Czy to ma sens, jeśli chodzi o samo spawanie? Po pierwsze, jeśli bierzemy jakikolwiek drut, który nam gdziekolwiek się poniewiera, to nie znamy jego składu chemicznego. To jest przede wszystkim najważniejsze w stosunku do tego, czym my dzisiaj spawaliśmy. Nie wiemy, co mamy w łapie i nie wiemy, jakiej jakości uzyskamy spoinę. Jeśli chodzi o druty spawalnicze, są one przygotowane na podstawie specyficznych przepisów, specyficznych receptur i mamy dokładnie określony skład chemiczny i wiemy, jakie efekty uzyskamy. To jest jedna sprawa. Druga sprawa. Żaden drut poza drutami spawalniczymi nie jest wykonany na takim poziomie jakości i dbałości o czystość i higienę. Chyba że jeśli mamy do czynienia ze stalą chirurgiczną, to druty spawalnicze są wykonywane o wiele wyższym standardzie niż jakiekolwiek pręty, druty, cokolwiek byśmy nie znaleźli gdziekolwiek. Jeśli chodzi o druty spawalnicze, to one są wykonywane tak, żebyśmy mieli maksymalną czystość jeziorka spawalniczego, a także później wykonanej spoiny. Także podsumowując, nie jesteśmy w stanie zastąpić drutu spawalniczego jakimkolwiek innym drutem, choćbyśmy się skichali. Nawet jeśli to będzie ładnie wyglądało i się będzie ładnie spawało, no to w ostateczności nie uzyskamy tej jakości spoiny ze względu na skład chemiczny naszego materiału. A poza tym zapraszam Cię na naszego bloga na tigmasters.pl, gdzie raz w tygodniu dodaję merytoryczne artykuły o spawaniu metodą MIG-MAG, TIG i elektrodowym. Tak więc jeśli chciałbyś się nauczyć spawać, czy to prywatnie na własne potrzeby, czy to przygotowujesz się do kursu i potrzebujesz szerszej wiedzy, to zapraszam na tigmasters.pl.